Kozieradka i tymianek jest idealnym połączeniem, aby dbać o naszą odporność i nasze zdrowie. Kozieradka jest składnikiem znanym z medycyny naturalnej i przede wszystkim wspomaga gospodarkę cukrów, czyli węglowodanów w naszym organizmie. Pomaga i wspiera również obniżenie, czyli redukcję cholesterolu. Działa kojąco na błonę śluzową przewodu pokarmowego. Jest wspaniałym produktem właśnie na to, żeby nasz przewód pokarmowy był w dobrym stanie. Natomiast tymianek przede wszystkim kojarzy się nam z kuchni, ale w medycynie znany też jest od wieków. Jak znacie różnego rodzaju syropy, które stosowane są na górne drogi oddechowe, to również bardzo często są to syropy robione na bazie tymianku. A tam składnikiem głównym, który ma zastosowanie, jest tymol. I jest to składnik, który działa przeciwbakteryjnie i właśnie przeciwzapalnie, szczególnie w górnych drogach oddechowych. Więc nie musicie brać syropów, wystarczy, że zaprosicie do swojego domu te dwa składniki w jednym produkcie, aby mieć bardzo dobry efekt na układ oddechowy, przewód pokarmowy, ale przede wszystkim na dobre samopoczucie i lepszy stan zdrowia. Pomyślmy o tym, żeby zastosować właśnie produkt Kozieradka i Tymianek z firmy Nature's Sunshine w dawkach dwie kapsułki trzy razy dziennie.